Ludu świętego, łohoho. Aj, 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 kurde, no. Widziałeś to, panie? Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie sobie tutaj zjadłem troszeczkę punkcików. Witam was bardzo jeszcze raz serdecznie. I proszę państwa, mamy tutaj niesamowite punkciki. Wszystko spokojnie, sytuacja opanowana. Okej, mamy 1500 punktów, okej. Teraz z wami się mogę jeszcze raz, teraz na spokojnie przywitać. Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony ja, WujeK, i tam po długiej przerwie. Powiedzmy, no już 2 miesiące nic nie nagrywałem na YouTube'a ani innego. Ale dobrze, właśnie jesteśmy tu teraz po to sobie troszkę, po prostu troszkę wam coś opowiem, dlaczego nie było przez 2 miesiące nagrywania filmików i tak dalej. Otóż to, moi drodzy kochani widzowie, jak widzicie, zaczęły się wakacje, już mamy 15 lipca. Każdy pewnie gdzieś wyjechał nad morze, albo ktoś chciał sobie gdzieś coś dorobić. Także moi drodzy, ja właśnie sobie dorabiam pieniążki i no po prostu no nie było troszeczkę czasu, ale tu już nie chodziło o to, tylko bardziej chodziło o to, że miałem takiego lenia i po prostu nie mogłem nagrać. Mówię, a dobra, dobra, nagram, nagram. Bo ja nic nie nagram, nie? Tak odkładało się i się odkładało, to teraz się to odkładało. Ale powiedziałem sobie, WujeK, nie ma takiej opcji. Nagrywasz dzisiaj odcinek, wrzucasz tutaj bez obróbki, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wracamy z nagrywaniem totalnych, mega filmów i w ogóle. Także moi kochani widzowie, pewnie to też słyszeliście, że a no zobaczymy, no na ile powróci, że już ta sama śpiewka. Otóż nie ta sama śpiewka. Przedtem powiedziałem ok, że będę nagrywał regularnie, no nie? Ale powiem wam teraz, że od teraz, od tego momentu, od tego nagrania wracam z nagrywaniem na YouTube'a. Nieważne, ile pod tym odcinkiem będzie łapek, ile będzie łapek, to ile będzie łapek. Ale chcę jedno powiedzieć, że wracam na YouTube'a w wielkim stylu. Powracamy z nagrywaniem filmu.
Tak, trzeba odświeżyć ten kanał, moi drodzy. I lala. Myślałem, że się już czułem i no co by to był za odcinek, gdybym się już w 2000 punktów. Dobra, czy musimy tego zaatakować? Kurde, no pomyślmy, jakby go tutaj zrobić. Czekajcie, bo mi ktoś telefon tutaj wibruje. Dobrze, witam bardzo serdecznie, jestem ponownie. Troszkę mnie nie było, moi drodzy. Ale ważne, że tutaj mamy troszeczkę pięknych, niesamowitych punkcików i uwaga, kujemy go. Tak jest, mamy to niesamowite, lecimy po zwycięstwo. Lecimy, lecimy. I cyk, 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 cyk. Coś pięknego. Mamy to, wyczekaliśmy tą piękną chwilę, już mamy 8000 punkcików, warto było chwilę poczekać, ale to była niesamowita akcja. Nie no, to było coś pięknego, moi drodzy, mamy 8000 punktów, znajdziemy się w top 10. Nie żartujcie, że aż brakuje mi dokładnie, nie wiem, 100 punktów, będę w topce. Jest, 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 mamy to, mamy to. Nie, kurde, już nie mamy, dobrze. No nic, trudno. Kurde, ale już tak było blisko, już go skułem, już to miałem, ale nie chciałem ryzykować. Dobra, mamy 8,5 punkta, 8500 i teraz sobie zjemy troszeczkę, sobie zjemy, zwolniamy. Tak jest, jesteśmy w top 8, tak jest, mamy to zwycięstwo, moi kochani widzowie, mamy to. Jesteśmy top 6. Uwaga, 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 uwaga. 9000 punktów. Dobrze, na spokojnie. Mamy to. Top 8, dobra, spadliśmy na top 9. Potrzebujemy dokładnie w okolicach troszkę 100 ileś tam punktów i będziemy mieli wszystko i będziemy w top 10. I dobra, mamy to. Jest, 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 tak jest, tak jest, mamy to, lecimy po zwycięstwo. Jest top 10! Po raz kolejny. Utrzymujemy się, tak jest, moi drodzy, mamy to, mamy to. Nie! Top 7. 11 490 punktów. Także, moi drodzy, kochani widzowie, ja się z wami żegnam. Dzięki wam bardzo, ale to bardzo jeszcze raz za to, że byliście ze mną. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam. Nie wiem, wbijecie ile wbijecie łapek w górę. I widzimy się w kolejnym odcinku tej gry. A jeżeli chcecie, żebym jeszcze raz zagrał w Slither.io, to wiesz co masz zrobić, zostawić łapkę w górę. No powiedzmy taki, nie wiem, po takiej przerwie, no to może, nie wiem, dobijmy z 15 łapek? Może dobijecie, co? A ja wiem, żeby dobijecie tyle, 15 łapek.
Także jeszcze raz wam dziękuję serdecznie. Kłaniam się nisko, aż po same kule. Pamiętaj, drogi widzu, zostaw łapkę w górę. Widzimy się. Trzymajcie się. Na razie. Piona.